Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich artystów, małych i dużych, tych, którzy już znają mnie z zajęć być może, ale też i tych, którzy dzięki kwarantannie chcą zacząć malować. Pokażę Wam na tej sesji, jak namalować pejzaż z górami przy użyciu takich narzędzi. To jest szpachelka. To jest profesjonalna malarska szpachelka, która ma rączkę, czyli maluje się praktycznie tak jak pędzlem. To jest szpachelka plastikowa, która jest dosyć giętka, zresztą też jest giętka, ma taką blaszkę cieniutką. I szpachelka to jest takie narzędzie, którym rozprowadza się farbę po powierzchni papieru bądź płótna, tak? Także tak, zaczynamy od szkicu. Bardzo delikatnie możemy sobie naszkicować kształt, jaki chcemy mieć gór na papierze. Na przykład jedna wyższa, jedna może być niższa, może być tutaj na dole jakiś horyzont. I tyle wystarczy, dlatego że szpachelka jest niezbyt precyzyjnym narzędziem. Nie uzyskacie takich detali jak z pędzla, ale zaraz zobaczycie, na czym polega cały urok malowania szpachelką. Myślę, że nie jeden z Was pokocha tą technikę i będziecie sobie eksperymentować. Czyli tak, mamy przygotowane farby, możemy też mieć jakieś płaskie tacki, ewentualnie kartki, na których będziemy mieszać tę farbę, dlatego że paletka klasyczna, ona ma takie zagłębienia, które są świetne do malowania pędzlem. Natomiast szpachelka, jak widzicie, taka duża nie wejdzie i nie nabierze tej farby. Dlatego mamy pędzle, którymi możemy sobie farbę nałożyć. Na przykład zaczynamy od nieba, tak? Nakładamy sobie farbę tu i mieszamy kolor, jaki chcemy uzyskać do namalowania nieba. Tak, dobrze. I robimy najpierw, zaczynamy od tego konturu gór. No, już mamy troszeczkę wody oczywiście, to znaczy tak, dla jasności szpachelka, tak jak mówiłam, ona daje specjalne efekty. Zostawiamy ten efekt na zrobieniu gór. Natomiast tutaj posługuję się pędzlem, żeby uzyskać w miarę taką jednolitą powierzchnię. Niektórzy z Was już pewnie ćwiczyli malowanie chmur, więc możecie też wykorzystać tą umiejętność i tą technikę, ten sposób na zrobienie nieba z chmurami.
Ja tutaj akurat wymyśliłam, że to niebo będzie dosyć gładkie, bo dużo będzie się działo na samej strukturze gór. O. Możemy wziąć teraz szerszy pędzel, troszkę zmoczyć i delikatnie wygładzić to niebo, tak? Niebo będzie dosyć gładkie. Niebo mamy dosyć gładkie. I teraz zabieramy się za góry. Góry mają dosyć taki wyrazisty kształt. I żeby pokazać je w takim trójwymiarowym widoku, ustalmy sobie, że na przykład z prawej strony pada światło, tak? Z prawej strony pada światło, czyli cień będzie po lewej stronie. Czyli ciemniejsza strona gór będzie z lewej strony i zabieramy się na przykład, może ja Wam pokażę taką szpachelką. Bierzemy troszkę czarnej farby, możemy wykorzystać niebieską i dodajemy bieli. Tworzymy taki melanż tych trzech kolorów. Mamy szarość. I robimy ciemniejszą stronę gór, tak? Nakładamy od brzegu. Możemy troszkę dać więcej bieli. Więcej bieli. I nakładamy całą szerokością szpachelki. Zobaczcie, co się dzieje. Możemy w różnym kierunku układać szpachelkę. Niejako sama tworzy się skała, skała tej góry. Teraz z drugiej strony, tu gdzie mamy mniejszą górę, robimy też cień, tak? Od lewej strony mamy cień. Tu możemy zrobić troszkę na dole jeszcze cienia. Szpachelka dosyć szeroką powierzchnią pracuje, także dosyć szybko maluje się takie obrazy. Możemy nakładać więcej farby, możemy zmieniać też odcienie, możemy troszkę teraz tutaj przyciemnić jeszcze bardziej tą stronę w dół. Kolory fantastycznie rozcierają się i przenikają między sobą. Zobaczcie, co się dzieje. Oj, tu się dostał żółty, ale czekajcie, może to będzie fajny efekt. Zobaczcie, fantastycznie. Bardzo mi się to podoba, że się ten żółty dostał, bo zaczął się robić jakiś taki już wiosenny klimat. Troszkę tutaj kwiatów na dole u gór. O, zobaczcie, możemy dodać też, bo na razie wersja jest taka zimowa, ale tutaj już się dostała wiosna, no to jedźmy już z tą wiosną, zrobimy zieleń na dole. O, tu pod górami będzie zielono.
Im więcej farby dam, tym ten kolor będzie wyrazisty oczywiście, tak? Prześwituje farba pod spodem, prześwituje troszkę papieru, dzięki czemu ta zieleń jest taka dosyć soczysta i jasna. Teraz tak, tutaj możemy wypłukać szpachelkę, ewentualnie zmienić. Spróbujemy tą szpachelką teraz, tą malarską, profesjonalną. Spróbujemy teraz zrobić tylko białe szczyty. Powiedzmy, że tu jest jeszcze resztka zimy, śnieg leży, którego nie było w tym roku, ale chociaż może na tym obrazku, o, niech troszeczkę będzie tego śniegu. Zobaczcie, jak fantastycznie ta farba rozkłada się pod tą szpachlą. Malujemy. Troszkę przypomina to smarowanie kanapki masłem czy serkiem, jeżeli używacie dosyć grubo farby. Super. O. Wychodzi struktura. Widoczna jest struktura, która dodatkowo dodaje jeszcze uroku i takiej trójwymiarowości temu obrazkowi. Możemy się jeszcze pobawić troszeczkę tutaj pędzelkiem, zrobić na przykład delikatnie tutaj kolory na dole. Powiedzmy, że tutaj jest jakaś łąka, na której zaczynają pierwsze wiosenne kwiatki się pojawiać. Możemy też uzupełniać te obrazki takim klasycznym malowaniem pędzelkiem, tak? Czy tutaj. Jeżeli chcecie jeszcze poprawić na przykład kolor nieba, oczywiście można też, robimy to pędzlem tak jak wcześniej, z większą ilością bieli możemy nałożyć drugą warstwę. Jeżeli wygładzimy górę, czyli niebo w tym przypadku, tak, tego obrazka, będziemy jeszcze bardziej podkreślać efekt gór, czyli on będzie jeszcze bardziej wyrazisty, ponieważ wyjdzie ta struktura bardziej przy gładkiej powierzchni nieba. To jest naprawdę bardzo fajny efekt, kiedy o, troszeczkę się rozmazało, ale nie bójcie się eksperymentować. Naprawdę tutaj niektóre takie ruchy, które wychodzą przypadkiem, mogą się okazać bardzo efektowne. Proszę bardzo. I mamy piękny górski pejzaż. Tak wygląda. Przy użyciu szpachelki i pędzelka.